O kurwa! Pulik. Wait! Czekamy na nich. Dobra, move on the truck! Strzela ci to? No daj dwa serie! Daj dwa razy! Fire dwa razy! Ktoś moich jeszcze powinien być. Kuba! Kuba! On me! Ja cię szukał! Ej, going team! Move on the trawnik! Ty musisz zawsze z nim biegać, pamiętaj. Musisz go wziąć.
A ja wracam tam.
Tak. Coś się jebie. Ja cię kurwa szukał, nie? Ja nie będzie co kurwa mam biec, czy mam stać i w końcu pobiegłem z dupy, nie?
Nie, bo ja, ja w ogóle Miśka mówi, że mam serce, to on mówi, nie?
Jak co, to się wydrzyj, że second fire team to me.
Aha, we dwóch jesteście, dobra. To git. Kaj ten ciołk, kurwa. Wait, sector, right! Dobra, coś muszę mówić. <laughs> Ciężko z tym inscenizacją.
To jest jako improwizacja.
No, jest dupa.
Co jest?